Cudowna grzechotka. Jedni mówili, że były to ptaki o dziobach i skrzydłach z brązu, poświęcone bogu wojny, Aresowi. Inni, że skrzydlate syreny o ptasich nogach, co zsyłały na ludzi śmiertelną gorączkę. W każdym razie wędrowcy i podróżni z daleka omijali bagna stymfalskie i ze strachem spoglądali w niebo, gdy od bagien podnosiła się brunatna chmura, stado ptasie czy mglisty opar zwiastujący pomór. Te ptaki król Eurysteus kazał Heraklesowi wytracić albo wypędzić w inne strony. O tym, żeby je wystrzelać z łuku, nie było co marzyć, gdyż siedziały zaszyte w mokradłach, a grunt był tak grząski, że można było weń zapaść się na zawsze. Krążył więc Herakles na skraju trzęsawiska, przemyśliwując, jakim podstępem wywabić ptaki. Nagle w blasku zachodzącego słońca ujrzał zbliżającą się od bagien ku niemu postać. Była to kobieta. Z daleka wydawało mu się, że na głowie ma złocisty hełm, a w ręce trzyma egidę. Rozpoznał w niej boginię Atenę i mrużąc oczy od światłości bijącej od niej, czekał w kornie schylonej postawie. Gdy zbliżyła się, a właśnie słońce zaszło i ostatnie blaski skryły się za lasem oddzielającym bagna od Orchomones. Gdy zbliżyła się, a właśnie słońce zaszło i ostatnie blaski skryły się za lasem oddzielającym bagna od Orchomones, zobaczył, że postać, którą z dala wziął za boginię, była starą kobietą w wysokim słomkowym kapeluszu na głowie i z kosturem w ręce. Skąd się tu wzięłaś i jakim sposobem przeszłaś suchą nogą przez bagna? Zagadał Herakles stropiony. O, jestem lekka jak piórko. Poza tym starałam się nie dotykać stopą ziemi, tylko unosić się nieco nad powierzchnią jak mgła wieczorna. Ja jestem jednak zbyt ciężki, żeby wejść na trzęsawiska, a wejść muszę. Wcale nie musisz. Widocznie nie wiesz, co mnie tu przywiodło. Owszem, wiem. Może wiesz także, w jaki sposób mam przepędzić te ptaszyska. Kobieta sięgnęła w fałdy płaszcza i podała mu warkotkę z brązu. To lepsze niż strzały. Herakles wziął warkotkę i zaczął przyglądać się misternej robocie. Widać, nie byle jaki kowal ją sporządził. Gdy podniósł wzrok, żeby podziękować kobiecie, nigdzie jej nie było.
W tej chwili poczuł, że owładnęły nim moce cudowne, bez zastanowienia wspiął się na groblę i puścił w ruch warkotkę. Rozległ się tak przeraźliwy warkot, jakby kamienie ktoś toczył po skałach, jakby huczało 10 młynów wodnych, jak gdyby 100 mieczów grzechotało o drewniane tarcze. Nad bagnami zakotłowało się. Chmara skrzydlatych stworów uniosła się w powietrze, zbiła w ciemny kłąb i zaczęła wirować. Herakles napiął swój scytyjski łuk i wypuścił pęk strzał w stronę brunatnego obłoku. Z wysokiego nieba jęły spadać ptaszyska o dziobach i lotkach z brązu, zsyłające złą gorączkę, a te, które zdołały ulecieć, nigdy w te strony nie wróciły. Herakles zabrał na pamiątkę parę brązowych piór i wrócił do Myken. Następną pracą Heraklesa było schwytanie białego byka kreteńskiego, pustoszącego wyspę. Po czym król Eurysteus kazał mu przywieźć do Myken słynne dzikie klacze należące do króla Tracji. A gdy i to zadanie wykonał, król Eurysteus zażądał, ażeby zdobył dla Admete złotą przepaskę Hippolity, królowej Amazonek.